Witam serdecznie. Zostało jeszcze trochę ponad 2 dni do końca sezonu najazdów i to jest chyba dobry moment na to, żeby wbić poziom mistrzowski, dlatego że jedna ze skrzyń na zakończenie sezonu zależy od tego, jaki się osiągnęło najwyższy poziom w czasie całego trwania sezonu najazdów, także to nie ma znaczenia, czy się skończy również na przykład na poziomie mistrzowskim, czy nie. Jeżeli się osiągnęło go chociaż raz, to wciąż dostanie się tą skrzynię mistrzowską. W związku z czym nie brakuje tutaj kilku punktów. Podejrzewam, że dostanę trochę ataków w tej chwili, kiedy jestem zalogowana, dlatego że na tym etapie, na poziomie tego pretendenta mogą mnie i tak wszyscy atakować, ale spróbuję sobie znaleźć jakichś przeciwników i dobić do tego mistrza. Okej. Bardzo interesujący przeciwnik, dlatego że ta meka potrafi być problematycznym tankiem. Panzer, ten niebieski po lewej stronie, jest też, jeżeli on odpali, pomimo tego, że jest wolny, to może trochę spowodować kłopotu. Także tutaj bym chciała, na Panzera najlepszy jest Krampus, a ponieważ tank jest zielony, to wezmę sobie mój zestaw z czerwonym. I teraz tak, ta obrona jest ustawiona 2-2-1, co jest dosyć nietypowe, dlatego że jest dwóch bohaterów zielonych, więc moja przewaga czerwonych klocków tutaj będzie dosyć znaczna, natomiast one będą słabo działać na tych dwóch niebieskich. Ale oni są od siebie oddaleni, więc może to nie będzie miało takiego wpływu. Zobaczymy. Muszę użyć uzupełnienia i spróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej. Cool. Czyli to już jest po tamece. Bardzo szybko. Zawsze mocno uderza Rydż, naprawdę. Ja bardzo lubię mojego Rydża. Spróbujemy go zwolnić, tych pozostałych, przerzucić to zwolnienie. Cool. On nie ma z czym grać. Okej.
Oh, wow. Alright. To się nazywa złe klocki. Ok, mogę teraz stracić, stracę chyba kojotę. Tak, dlatego, że najwięcej zdrowia jest w tej chwili na moim Rudolfie, więc Rycz mi uderzy w Rudolfa, a wcześniej Matis go, Mortis ich uszkodzi wszystkich. Ok, bye bye. Phew. Ok. Cool. <laughs> Oh boy. No zostałam zmasakrowana, niestety. Klocki się zrobiły bardzo słabe. Także to jest przegrana. Ciekawe. Ok, robimy rewanż. No, to jest definicja słabych plansz po prostu. Nie ma z czym grać. Teraz ta meka odpali. Wow, dostanę chyba oklep dwa razy tutaj. Coś takiego. Ok, stop hitting. Mhm. Pa, pa, pam. <laughs> Jesus. Uuu, ale dostaję oklep. Oh my god. Dobra, teraz trzeba go trochę podleczyć, ale nie wiem, czy uda mi się ściągnąć na tyle. Mm. Oh god. Ja, stop.
Oranie na ugorze po prostu. <laughs> Jesus Christ. <laughs> O, coś chyba nie dostanę tego mistrza. Oh my god, bardzo śmieszne. To mi się nie zdarza często, żeby tak fatalne klocki dostawać, naprawdę. Mm. <laughs> Uuu. Rycz jest pain, naprawdę. Rycz jak uderzy, to zaboli, zawsze zaboli. Okej, kogo my chcemy? Chcemy się podleczyć trochę. Super. Przynajmniej to się udało. Dobra. Je, je, je. O tak. Okej. No więc jak się klocki ułożą, to się po prostu wygrywa. Masakra. Okej. Dalej, próbuję dalej tego mistrza, no bo... Alright, kto będzie następny? Neoksyd. Bardzo dobry team. Mortis naprawdę może być problematyczny jako tank, no i dwóch wskrzeszaczy. Zostawiam ten sam team, którego używałam. I zobaczymy, czy klocki będą tym razem lepsze. Nie, nie będą lepsze.
Wciąż mój kojote nie odpalił. Ile już zrobiłam, ile razy już przełączyłam te moje... No. Ile razy już przełożyłam te klocki i wciąż kojote nie zadziałał. Ok. Co ja tutaj ruszę teraz? Teraz mu się coś ruszyło. Ok. W górę. Mortis będzie się wskrzeszał. Wow, dostaję taką młockę dzisiaj. Ok, kogo chcę usunąć? Chciałabym usunąć Terminusa. Ok. Cool. Dobrze. O, taki rozpaczliwy rzut na taśmę. Phew. Ok. Jestem w mistrzu. Super. Ale skoro już mam takiego pecha z tymi klockami, to spróbuję pociągnąć dalej. Co tutaj jest? Znowu już na 20 emblematach. War Chest. War Chest też może być problemem. Zresztą jak widać, on dociągnął do 2500 pucharów. Mocny team, no ale zobaczymy. Tym razem się klocki ułożyły. Na początku przynajmniej. Ok, więc teraz poczekam, żeby mi Nima odpaliła, zanim użyję Krampusa, dlatego że no ona może być dosyć, ona jest bardzo uciążliwa, jak ona odpali.
Ok, spróbujemy to ściągnąć. Cool. Udało mi się wszystko odebrać. A teraz sobie Krampus to z powrotem zabierze. Ja sobie też wezmę to. Nie się tak przerzucać. Alright. Więc pojedynczy wskrzeszacz jest zawsze łatwiejszy niż podwójny. Widzę, że mi się plansza rozgrzała. Teraz. Ma jakieś duże, dobrze jest nastawiony na obronę ten Krampus, dlatego że trudno jest go zabić. No i też gram oczywiście słabym kolorem przeciwko niemu. Sobie też buduję sobie tych pomocników, miniony sobie buduję dookoła siebie, którego ochraniają. Ok. Skopaliśmy go z pierwszego miejsca. Mam chyba jeszcze jedną. Kogo mi da? 0. No, trochę za niskie, przewiniemy go. Poszukamy kogoś trudniejszego. O, czemu mi nie da numeru 1? Kto jest na numerze 1? Nie przewija mi numeru 1, musi być chyba ktoś z mojego... Nie, on wciąż jest. A, dlatego go nie dostaję. A wciąż ten sam jest na 1. Okej. Okej, nie będę atakować nikogo więcej, bo już mają mniej pucharów niż ja, nie ma sensu. Ja osiągnęłam swój mistrzowski poziom, a także go mam do najazdów. Nie wiem, czy będę miała czas, żeby walczyć na koniec sezonu. Zobaczymy, ale przynajmniej jedna skrzynia będzie dobra. Okej, życzę Wam powodzenia w Waszych najazdach i